Cześć kolego. Bawi się?
Wolisz z białym serem czy żółtym?
Hej.
Biały.
Biały.
Wow.
Ciekawe, co to będzie z tego, co?
No, ciekawe. Tylko te się lepiej upiekły, a te nie.
Nie, one mają inny kolor po prostu.
Nie, to są po prostu inne sery.
Poczekaj, zaraz będziesz próbować. Ty wybierasz który ser? Taki.
Tylko tak, żeby było mało.
Weź sobie jeden i drugi, bo ten drugi może być lepszy, wiesz? Ten cheddarek.
A tego. Ja chcę tego i tego.
Taki i taki. Dobra, dobrze. Oczywiście.
Powiększył.
Chodź.
Mela, zobacz, jakie to wyszło. Najwięcej tego. Kropeczki.
O, Panie.
I tego też.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Może ogórek do tego kiszony byłby super?
Dobrze.
Tak, ogórek? Dobra. Idź, usiądź, Władek, bo zaraz to wywalisz.
Który?
Ja ci przyniosę.
Taki i taki?
Tak.
Ja zaraz nałożę ogórki i sobie... Czy więcej?
Nie, już na razie tyle.
Już ogórki jadą. Dobra.
Ja dobra, daj.
Dobra.
Na razie jest gorąco. O Matylda, jak ci Nie.
Czy zetrzeć wam te ogórki w ogóle? Nie możesz zatrzeć.
Można, tak, można.
Tak, pewnie.
No.
No, chce ci się.
Chcę go jeść.
No chcę im zrobić przyjemne. I ładne. Tata nie zrozumie w ogóle.
6 ogórków.
Może wam je przekroić, czy nie? A nie, można nabić, okej, jeść, okej.
Nie.
Spoko Maroko.
Ładnie się gryzie. A to już nie jest gorące. No nie,
Treń, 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 treń.
ja sobie zrobię takie
Juhuhu.
I ten ser jest chyba taki za gorący. I co? Dobra, to mam sobie wzięłam.
Jak?
Dobra.
Poważnie?
Ja czekam na ogórek.
No.
Mhm.
Czekaj, Władek, zobacz, możemy zrobić tak.
I wtedy się lepiej i szybciej będzie.
O, cyk.
Dobre.
Cyk. Zrobić wam tak? Klara, pomóc ci?
No.
Poczekaj. O.
Ale...
Proszę bardzo. Daj, Matyśka, daj.
Okej.
To już wam nie będę noża donosił. Smacznego.
Dziękuję. Dziękuję.
I jeszcze zaraz będzie na ochłodę ogórek.
Proszę bardzo.
A
Ogórek, ogórek. Kiełbasa i sznurek.
Sama spróbuję.
no i weź od razu łyżkę weź od razu.
Ty nie chcesz spróbować?
Nie, tego nie. Ja wczoraj się nażarłem takich rzeczy. Także ło.
No, dawaj.
Więc smacznego. Skosztuj, Barbara. Kontynuuj ucztę.
No kurczę.
Bo szybciej będzie.
Ciekawe, ciekawe.
Mhm.
Daj, my sobie będziemy jeść.
No i jak?
A ty możesz tam...
Dobra, to ja wreszcie idę na dół, ok?
Smacznego, jak wam smakuje?
Pyszne.
Poważnie?
Mhm.
Bo ja to w sumie to... Jeszcze nie wiem, jak to...
Sobie spróbuj. Ja jadłam tylko
Czego tu się spodziewać? Co?
z tym serem, a potem chcę spróbować z tym.
No to całkiem podobnie, wiesz?
Mhm.
Gorące.
No. Jeszcze nie zrobiłam takiego pełnego gryza. <clears throat> Zobacz. Takie malutkie gryzy sobie robię.
Trochę nijakie, powiem szczerze. Chociaż pieprz czuję, no i tam przyprawę do ziemniaków.
Mhm. Dla mnie dobra. Nawet chyba lepsze niż te zwykłe ziemniaki.
No w sumie to całkiem spoko wykorzystanie sera i ziemniaków. No nie?
Mhm. Moim zdaniem.
No nic super odkrywczego, ale w sumie możemy polecić. Bo wszyscy zadowoleni. A ty, Władeczku, jeszcze się nie wypowiedziałeś. Co myślisz o tym daniu?
Ja jeszcze nie spróbowałam.
No to może byś spróbował. Bo ten ser zaraz będzie zimny i to w takie, wiesz, będzie niekoniecznie dobre.
No, Mniej słodkie. No, takie mniej smaczne.
No. Komu dołożyć? Jeszcze tobie na pewno, bo ty jednego dopiero zjadłeś. Dobrze, to zaraz sobie wybierzesz, którego ty chcesz. Tego jasnego sera, czy tego ciemnego? Znaczy tego żółtego, czy tego bielszego? Tutaj mamy ten żółty to cheddar, a tu jest mozarella.
No to ja poproszę tego.
Tego. Proszę bardzo.
<laughs> Dzięki.
Smacznego!
Dziękuję. A dobrze, że dodałaś tam te przyprawy.
No to jemy. Słucham?
Dobrze, że tu są te przyprawy.
Tak. No właśnie, bo o przyprawach nie zdążyliśmy powiedzieliśmy.
Bo mi też dodają smaku.
To jest sól, pieprz i przyprawa do ziemniaków. O, tyle. Dobra, to teraz to już naprawdę smacznego, kończymy i jemy. Bye!
Bye.